Nowych kart graficznych nie ma. Ceny używek pokroju GTX 1060 i RX 570 to śmiech na sali. Ten trend szybko się nie zmieni i póki kryptowaluty się opłacają, to każdy odczuje braki sprzętu komputerowego. Jeśli jednak chcecie pograć, a tytuły, które lubicie, mają już kilka lat na karku, to dobrym wyborem będą starsze, dużo starsze karty graficzne. Mam tutaj na myśli leciwego GTX 660, który powinien wydajnościowo zadowolić graczy e-sportowych, jak i tych, którzy mają ochotę pograć na przykład w GTA 5 na singlu i nie oczekują przy tych stałych 60 FPS-ów. I tym modelem karty zajmiemy się w tym odcinku. Prezentowany model GPU to Asus GTX 660 z 2 GB pamięci typu GDDR5. Karta swoją premierę miała w 2012 roku i kosztowała wtedy około 990 zł. Dzisiaj tę samą kartę można znaleźć na OLX-ie w kwocie od 150 do nawet 300 zł. Niestety trzeba się spieszyć. Ze względu na braki kart, modele w kwocie 150 zł bardzo szybko znajdują swoich nowych nabywców. Za mój egzemplarz zapłaciłem 200 zł z odbiorem osobistym i uważam, że jest to jeszcze akceptowalna kwota za to GPU. Osobiście więcej bym nie dał. Trzeba też uważać na modele, które miały amatorsko usuwane artefakty za pomocą piekarnika. Te karty to loteria, albo będą działać jeden dzień, albo kilka miesięcy. Osobiście odradzam i przestrzegam, aby dokładnie oglądać kupowane egzemplarze. Przejdźmy teraz do gier. Nie znajdziecie tutaj nowego Need for Speeda ani Cyberpunka. Nie ten przedział cenowy. Wszystkie informacje odnośnie gry i jej ustawień zobaczycie w lewym dolnym rogu. Miłego oglądania.
Wracaj, skąd przyszedł. Honor i ojczyzna!
Trochę się go boję.
Dziołch nie bałamuć.
Kapłanem być, to jest dopiero.
Zjednoczymy Freljord.
Pierwsza krew. Przeciwnik pokonany.
Swak, ciepłokrwisty. Tylko na tyle cię stać? Nawet nie musiałam się starać. Bogowie i duchy nas prowadzą, ale nasze życia należą do nas samych.
To nasz sygnał! Cała naprzód! Ostrzał, ostrzał! Artyleria wali prosto w naszych! Oby te ofiary nie poszły na marne! Naprzód! Dopadli jednego z naszych! Patrz przed siebie! Jedź! Było działo, nie ma działa! Im więcej drutu się tym szybciej nasi się przemieszczą! Te działa wykoszą całą naszą jednostkę! Patrzcie, skąd strzelają i dajcie im popalić! Rozwalcie ten HM na kawałki!
Tak prezentuje się wydajność karty za około 200 zł. Dajcie znać, czy dalibyście radę na niej grać, czy jednak oczekujecie czegoś więcej od swojego komputera. Pamiętajcie też, że nie każdy gra w nowe gry, a dla większości osób taki GTX 660 będzie wystarczający do codziennego użytkowania. Na dzień dzisiejszy prezentowany GTX służy mi dzielnie, podczas gdy ja oczekuję na premierę nowych RTX-ów 3060. Mocy trochę brakuje, ale jest to okazja do odświeżenia starszych tytułów. Napiszcie mi proszę w komentarzu, jakie karty chcielibyście, abym przetestował w następnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!